Soren Kierkegaard. Trzeba mieć niemało odwagi, aby się ukazać takim, jakim się jest naprawdę. Większość ludzi jest subiektywna w stosunku do siebie i obiektywna w stosunku do wszystkich innych, niekiedy aż za bardzo obiektywna. Zdarzyło się w pewnym teatrze, że za kulisami wybuchł pożar. Pajac wyszedł przed kurtynę, aby powiadomić o tym publiczność. Myślano, że to żart i klaskano w dłonie. Pajac powtórzył wiadomość. Bawiono się jeszcze bardziej. Tak właśnie myślę. Koniec świata nastąpi przy ogólnym śmiechu i oklaskach dowcipnisiów, którzy będą myśleli, że to żarty. Świat składa się z samych okazji do miłości. Ludzie rozumieją mnie tak słabo, że nie rozumieją nawet moich narzekań na to, że mnie nie rozumieją. Zrozumieć wszystko bez zrozumienia siebie to śmieszne. Ironia życia leży w tym, że żyje się do przodu, a rozumie do tyłu. Ten, co kocha Boga, ale nie wierzy, opiera się na sobie, a ten, co kocha Boga wierząc, na Bogu się wspiera. Wiara właśnie tam się zaczyna, gdzie myślenie się kończy. Najboleśniejszym doświadczeniem jest wyobrażanie sobie przyszłości, zwłaszcza tej, której nigdy nie będziemy mieli. Filozofia nie może i nie powinna dawać wiary, ale powinna pojmować samą siebie, widzieć, co dać człowiekowi, a czego mu nie odbierać, a przede wszystkim nie pozbawiać człowieka czegoś, co może wydawać się niczym. A czyż kochać ciebie nie oznacza kochać jakiś świat cały? Wartość człowieka łatwo poznać na łonie natury, gdy się chce odstraszyć ptaki od drzew owocowych. Sadza się na nich coś, co przypomina człowieka i nawet tak dalekie podobieństwo, jakie zachodzi między strachem na wróble a człowiekiem, wystarczy, aby napełnić ptaki lękiem.
Właściwie istota przyjemności nie wynika z tego, że coś sprawia przyjemność, ale z wyobraźni. Kiedy człowiek kocha, nie chodzi utartymi drogami. Wiara jest cudem, a przecież żaden człowiek nie jest wyłączony z możliwości tego cudu, albowiem to, w czym się łączą życia wszystkich ludzi, to namiętność, a wiara jest namiętnością. Ludzie przyznają się, że są zbyt słabi, że zbawienie nie może być wyłącznie ich własnym dziełem i że Bóg musiał sam stać się częścią ziemskiej historii, aby dzieło zbawienia mogło się dopełnić. Wiara w Jezusa Odkupiciela przyświadcza zatem, że my, ludzie, nie mamy dość siły, by się samym uwolnić od zła, że piętno grzechu pierworodnego ciąży na nas nieuchronnie, że nie możemy się go pozbyć bez pomocy zewnętrznej. Czy zatem chrześcijaństwo jest świadomością ludzkiej słabości i nędzy? Tylko ten, kto prawdziwie kocha, naprawdę jest człowiekiem. Człowiek jest syntezą nieskończoności i skończoności, doczesności i wieczności, wolności i konieczności. Jednym słowem, syntezą. Wiara jest pewnością, że Bóg troszczy się o rzeczy najmniejsze. Wielkim paradoksem jest wiara. Paradoks ten pozwala z morderstwa uczynić święty i miły Bogu czyn. Paradoks ten powrócił Abrahamowi Izaaka i nie daje się ogarnąć myślą, ponieważ wiara właśnie tam się zaczyna, gdzie myślenie się kończy. I to właśnie jest nędza i trwoga paradoksu, że paradoks, mówiąc po ludzku, nigdy nie daje się pojąć. Najsilniejszy jest zawsze ten, kto umie złożyć dłonie do modlitwy.
Mam tylko jednego przyjaciela, a jest nim echo. Dlaczego jest ono moim przyjacielem? Bo kocham mój smutek, a echo mi go nie odbiera. Mam tylko jednego powiernika, a jest nim cisza nocy. Dlaczego jest ona moim powiernikiem? Ponieważ pozostaje milcząca. Widzę to wszystko doskonale. Są dwie możliwe sytuacje. Można zrobić to albo tamto. Moja szczera i przyjacielska rada. Zrób to albo tego nie rób. W obu przypadkach będziesz żałował. Mężczyzna w swojej żonie wielbi siebie. Im mniej strachu, tym więcej ducha. Im bardziej człowiek się izoluje, tym bardziej natarczywi stają się nicponie i plotkarze. Pan Bóg nigdy nie opuszcza swojego stworzenia. To raczej człowiek porzuca swojego Stwórcę. Człowiek zawsze czuje się czymś więcej niż tym, co osiągnął, więc cokolwiek by osiągnął, w niczym nie może znaleźć ukojenia, zadowolenia, szczęścia. Bez wiary potykamy się o źdźbło słomy, z wiarą przenosimy góry. W naszych czasach pisanie książek podupadło bardzo. Ludzie piszą o rzeczach, nad którymi nigdy nie rozmyślali, a jeszcze mniej je przeżywali. Ludzie domagają się wolności słowa jako rekompensaty za wolność myślenia, której rzadko używają. Dawniej ludzie wiedzieli mało, ale to mało poruszało do głębi ich serca. Dzisiaj ludzie wiedzą wiele, ale to wiele porusza ich tylko powierzchownie i karykaturalnie. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Arystoteles czy Sokrates?